Jak przeszliśmy z tego stanowiska do tego stanowiska w zasadzie w pół dnia. To, co widzicie teraz, moi drodzy, to stanowisko pracy Hani, która po studiach wróciła do swojego rodzinnego domu i musi sobie teraz zorganizować, odświeżyć stanowisko pracy. Jak widać tutaj biurko ma już pewnie z 20 lat i pamięta czasy, gdy Hania w ogóle zaczynała edukację. Miejsca na nim mało, jest ciężkie, masywne, o nieodpowiedniej wysokości, a do tego wysiedziany i skrzypiący fotel. Hania odezwała się do mnie z prośbą o pomoc w przygotowaniu nowego, ergonomicznego i dopasowanego stanowiska, więc przyjechałem i wziąłem ze sobą sporo gadżetów. Mamy tutaj przede wszystkim nowe biurko z regulacją wysokości, to jest Cobra Electra S. Dwusilnikowe, stabilne biurko ze sporym zakresem regulacji. Do tego uchwyt do powieszenia laptopa i monitora, żeby zyskać troszeczkę więcej ergonomii. No i skoro laptop jest odsunięty, to muszą też wjechać nowe peryferia, więc mamy podkładkę od Cobry, klawiaturę Preyon Silent Claw i bezprzewodową myszkę od Genesisa. Całość uzupełnia jeszcze nowy fotel i podkładka pod niego, a wszystkim ciekawskim mogę podpowiedzieć, że ta metamorfoza kosztowała około 2000 zł. Co o niej sądzicie?